Cześć, hej, witajcie, z tej strony Robloxman, ze mną jest o ten pan. On się nie odzywa.
No dzień dobry.
On się nie odzywa, bo właśnie przed chwilą straciłem głupio filmik.
To prawda.
<laughs> Uroki nagrywania na YouTube.
To... Skądś to znam.
O Jezus, to jest złe połączenie. To już jest lepsze. Oczywiście nagramy 10-minutowy odcinek, o ile zdążymy. O Jezus, o Jezus, jestem dzbanem. Pam wziąłeś!
A wiesz, co się dzieje, jak mam pam?
No.
Ram pam pam.
O, ja chyba za głośno lubię, nie? Mogę przyciszyć, proszę! No nie chcę ciebie przyciszać! O, to chcę przyciszać, a ciebie na maksa. Dobra, żyjesz?
No, troszeczkę. Tak jakby.
Nie wiem czego.
A!
Spadaj!
To zły pomysł.
O Jezus, co ja odwaliłem? Co ja odwaliłem? Przecież ten Genie mi się od dupy nie odczep. -1, ile ty?
Nie będę tego komentował.
To wiesz co, żeby nie tracić pucharków, zrobimy coś innego.
No wiesz, co może brać. O nie. Wyszły z ekipy.
Tak będzie lepiej. Nie zgadnę. Tak? Olgierd?
Tak?
How you did it? Czemu ty jesteś w grze z jakimś bambolem?
On ma przynajmniej Ems. Nie tak jak ty.
Że co, że ja niby gorszy na 1000 puszek?
Tak.
No, obserwujemy ProGamer. O, tam jakaś.
Mam jakieś 7 razy więcej puszek od ciebie, ale okej.
Jeszcze żyjesz? Jeszcze żyjesz. ProGamer na tak zwanej. Mogę cię nie blurować. Wiesz, ile zajmuje malowanie tego, jak ty chodzisz sobie normalnie po mapie? Wiesz, że pan Penny się nie steamuje z tobą? I od razu mówię, masz kolta w krzakach.
No i po tej kochance. A wy żyjecie jeszcze?
Mhm.
Ile
Ciągle.
Ta Ens na 7 na taki dys. O Jezus, wlazła w miny.
Ems, żyj, błagam cię, Ems. No i Ems to skiepściła.
Ems jeszcze żyje. No dobra, już nie. To co ty na takie zestawienie?
Andrzej, wiesz, co masz brać.
Nie tą postać. Cii, nie szali. Wiesz, że to.
No akurat nie trafiłeś. Nie.
Ale na kolcie dużo puszek stracę.
Wiesz, ja mam 16 rangę.
Ja mam 15!
No właśnie. I prawie Star Powera na Shelly.
Mógłbyś coś mówić bardziej dla widzów?
Zostawcie suba!
No i łapkę w górę.
I teraz tutaj taki zony z paczką M&M'sów.
Serio, chciałem go zabić ja, a nie ty. Idziemy na tego mini Majka?
Nope. Idziemy na mini Majka. Dobrze, że tam Kruszwila nie ma.
A może na odkurzacza? Bo odkurzacz będzie miał zaraz tego. Soczka!
Moje kiby. A nie jesteśmy w tej samej.
Nasz.
O nie, to...
O pięknie, bo na soczku, no dosłownie to co lubię.
Papa.
Dzięki! Dzięki! Naprawdę plus IQ. Zabij go. I czekaj chwilę. No chyba, że będziesz kogoś widział. No właśnie, tak jak teraz to Max. Jak zebrał! Nie mogłeś tych jednych sekund zaczekać?
Nie.
O Jezus, ja tą Max muszę odgonić.
Ale tak.
I just do it. O, pięknie. O, po nas.
No i pipa. Będziesz miał pipkanie.
Pip, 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 pip.
Mam bardzo dobry pomysł.
Nie. Wiem, co ty kombinujesz.
Co niby?
No właśnie. No to tak, biorę tą postać, ten Star Power i możemy grać.
Ej, owszem.
No dobra, gotów. Naprawdę źle. Czy ty wziąłeś Franka?
Nie.
Przecież cię widziałem.
To na pewno nie mnie widziałeś.
Dawaj, ty wziąłeś Franka.
Nie.
Nita też ma to.
Czy Nita cię zabiła?
Nie, prawie. Bo podczas zbierania Power Cube'ów zaatakowała Dynamike'a.
Za chwilę będziesz wiedziała... Za chwilę będziesz wiedział, <laughs> kogo mam. A chociaż w sumie już nie. A, ty masz Shelly. Wszystko jasne.
O nie! I very lowa. Ty! Zostaw mnie!
Ja ci tylko pomagam.
Chłopie, ty masz już 8 tych!
A ty masz ulta.
Odsuń się ode mnie.
I daje 5000 obrażeń, więc radzę nie podchodzić. Jezus, jeszcze ten debil zginął.
Jak ten bot zginął?
Od strefy.
Aha, to pięknie.
Proszę mnie nie prześladować.
<laughs> Ja cię prześladuję? To kto mi na...
No.
Nope. Kocham Shelly z tym ultem. Wiesz, że nawet jakbyś mnie Wiesz, że nawet jakbyś mi z ulta zjechał, to ja miałam plasterek załadowany w 100%.
Dobra gotowość, no nie wybierasz sobie dymiarza.
Nawet nie wiesz, jaką postać wybrałem, dlatego... Cicho! Ale pewnie zaraz się powiesz, bo mam Colta tu koło siebie, którego bardzo chętnie bym spuszował. Giń!
Ja za chwilę.
Śmierć frajerom! Jeszcze nie widzę ciebie.
Jest... Ja żyję. Jest dobrze, ja żyję.
A to co miało być słabo?
Jestem pomiędzy bitką, więc... No i zginąłem.
Pomiędzy kim a kim?
Już wiesz, kim byłem.
Jakoś mi nie pokazało.
A jeżeli... A, to jesteś ślepy.
No możliwe. Co za walony 8-bit?
<laughs> Nie masz...
No co za 8-bit?
8-bit cię zabił?
Tak. A ciebie kto?
On też mnie ten sam 8-bit zabił.
No to pięknie.
A wiesz, kogo miałem?
Ostatnia runda.
Franka miałem.
Jak mnie spotkasz, to błagam cię. Nie zabijaj mnie.
Pewnie Crow.
Nie. Ktoś bardziej mordujący się.
I takie Rosa.
Czy ty masz Pam?
Nie, nigdy w życiu. Coś ty.
Widziałem twoje pociski. Były aż za blisko mnie. O, Rosa mi w krzaki wchodzi. Pięknie. No i po mnie. <laughs> Klasyk.
To sobie zobaczysz, kim ja byłem.
El Primo. <coughs> Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę, bo chcę pokazać ludziom ten Star Power, jak fajnie działa. O, i po ProGame. Co ta Rosa robi?
To, żebym zginął.
6%, jeszcze trochę. Nagramy ten odcinek, ja go zacznę...
I tak.
O, brawo. Ja go zacznę wrzucać i idę spać.
Spoko. To samo napisaliśmy. O tym samym pomyśleliśmy.
Gotowość. Gotowość, bo możemy nagrać jeszcze jedną minutkę raptem, a później chwilę pogadać podczas mojej edycji.
Spoko, spoko.
Olgierd, widzisz, kim ja jestem?
Tak, Jessie.
No. I byś mnie chronił, dopóki ulta se nie naładuje.
No i właśnie Daryl. Ty weź mnie chroń, bo ja z Darylem walczę.
Co ta bije, jakaś naćpana jest.
No.
Dobra, zmień na duosy.
Wiesz co?
Zmień na duo, bo chcę pokazać ludziom, jak działa ten Star Power, co mam. Ale żebyśmy byli...
Już cię, człowieku, zapraszam.
I...
No i czemu? Czemu cię wywaliłem?
Czekaj, bo ja umiem. Ja zrobię.
A jak już ci chciałem stronę zmienić, gościu.
No wyjdź. Kliknij opuść.
Masz starcie solo.
Bierzemy te Star Powery, które mamy. Dawaj. Pokażemy wam działanie dwóch Star Powerów.
No. Mój Star Power działa tak, że jak zabiję kogoś, to mamy jakby plus dwa razy cubów. Taki jakby soczek.
Tak się wyjaśnia teamy. Tylko czemu to zazwyczaj mi nie wychodzi?
Też się zastanawiam.
Tylko czemu to mi wychodzi, ale tylko jak z tobą gram.
<laughs> No właśnie. Też trzeba to dodać. I to jeszcze na botach.
Mogę nabić sobie na... O, dziękuję. No, ziomuś, podejdź. Nie, daj mu podejść, daj im podejść. Pokażę ci, jak działa ten Star Power. Spadaj, Piper.
Ja wiem. Ała.
Widzisz te pociski od moich turetów?
Tak, one będą się odbijać.
Jak porąbane. To Piper w tych krzakach ciśnie.
Ej.
Odejdź stamtąd.
Ała!
Odejdź stamtąd.
Ała. To bardzo dobry pomysł. Jezus.
Oj, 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 Piper. To twój błąd był. Jak szybko ta...
Dobra, to już się...
Jak widzicie, musiał być jakiś winik. Z mojej strony to wszystko.
4,5.
Żegnają się z wami
Elko.
ProGamer i Robloxman. Żegnamy. Na raziska, ludziska.
Może masz kanał na ety.
Co, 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 co?
Polecam wbić. <laughs> Wiem, że już nie nagrywasz.
A nie, no nagrywam.
A. Fail.
Dobra, to już wszystko. Na razie. Znaczy w sumie... Wiesz.
To się wytnie.
To się wytnie, no.
Polecam mój kanał. <laughs>
Ty to zobaczysz. Ale ja z czegoś bekę cisnę.
U mnie się kręci się fidget spinner.
Ale kto?
Ty.
Dobra, to dobra. To czekaj chwilę, jeszcze zedytuję filmik.